Witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu zespołu teatralnego, nie trzeba, dziękuję, w imieniu zespołu teatralnego Senior, który działa przy Uniwersytecie Trzeciego Wieku w Skarżysku-Kamiennej. Dziś przedstawimy Państwu inscenizację ballady Adama Mickiewicza pod tytułem Pani Twardowska. Życzymy miłej zabawy.
Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała. Pijesz ty, piję ja, kompania cała. A kto nie wypije, tego we dwa kije. O po co, po, po co, po tego we dwa kije. O po co, po, po co, po tego we dwa kije. Siadła pszczółka na jabłoni i zapyliła kwiat. Czemu żeś mi moja miła zawiązała ten świat? Śpiewamy. Czemu żeś mi moja miła zawiązała ten świat? Jam ci światu nie wiązała, zawiązał ci to ksiądz. Jam cię tylko pokochała, tyś mnie nie musiał wziąć. Jam cię tylko pokochała, tyś mnie nie musiał wziąć. Miała baba koguta, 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 wsadziła go do buta, do buta siedź. Oj ty stary kogucie, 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 jakże ci tam w tym bucie, w tym bucie, w tym bucie, w tym bucie jest. Miała baba indora, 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 wsadziła go do wora, do wora, Siedź! Oj, ty stary, i droże, i droże, i droże, i droże, i droże, i droże, jakże ci tam w tym worze, w tym worze, w tym worze, w tym worze jest. Oj stary, Józef stary, potrzeba mi młody. Oj stary, Józef stary, potrzeba mi młody. A żeby mi prowadzała konika do wody. A żeby mi prowadzała konika do wody. Oj, kunika do wody, kunika od wody. Oj, kunika do wody, kunika od wody. Stary Józef, stary, stary, potrzeba mi młody. Stary Józef, stary, stary, potrzeba mi młody. Tańcuj, tańcuj, okręcaj, okręcaj, wino pieca, nie trącaj, nie trącaj, niech się przyda na zimę, na zimę, niech każdy ma pierzynę, pierzynę, tra la la la, tra la la la, tra la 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 la, tra la la. Ja tu goście jadą koło mego sadu, do mnie nie zajadą, bo nie mam posagu. To i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola, hola, la. Choć nie mam posagu ani swego domu, jeszcze nie ma króla, nie dawania komu. To i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola, hola, la. Jeszcze po kropelce, jeszcze po kropelce, póki wino jest w butelce, pijmy aż do rana, pijmy aż do rana i śpiewajmy na, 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 na. Jeszcze po kropelce, jeszcze po kropelce, póki Piwo jest w butelce, i aż do rana, i aż do rana, i śpiewajmy dana, dana.
Jedzą, piją, lulki palą, tańce, hulanka, swawola, ledwo karczmy nie rozwalą.
Ha, ha! Hi, hi!
Hejże! Hola! Twardowski siadł w końcu stoła, podparł się w boki jak basza.
Hulaj, dusza, hulaj!
Woła, śmieszy, tumani, przestrasza.
Żołnierzowi, co brał zucha, wszystkich łai potrąca, świsnął szablą koło ucha, już żołnierza ma zająca.
Na patrona z trybunału, co milczkiem wypróżniał rondel, zadzwonił kieską pomału. Z patrona robi się kondel, kondel.
Szewcu nos wyciął trzy szczutki, do łba przytknął trzy rureczki. Cmoknął, smok i gdańskiej wódki wytoczył ze łba pół beczki.
Ten, gdy wódkę pił z kielicha, kielich zaświstał, zazgrzytał, patrzy na dno.
Co u licha? Po coś tu kumie zawitał?
Diablik to był w wódce na dnie, istny Niemiec, sztuczka kusa. Skłonił się gościom układnie, zdjął kapelusz i dał susa. Z kielicha na podłogę pada, rośnie na dwa łokcie. <laughs> Nos jak haczyk, kurzą nogę i krobucze na paznokcie.
A, Twardowski, nie tam, bracie. Cóż to, czyliż mnie nie znacie? Jestem Mefistofelesem! <laughs> Wszak ze mną na Łysej Górze robił o duszę zapisy.
Cyrograf na byczej skórze podpisałeś. Ty i bisy miały słuchać twego rymu. Ty jak dwa lata przebiegło, miałeś pojechać do Rzymu, by cię tam porwać jak swego. Już i siedem lat uciekło. Cyrograf nadal nie służy. Ty czarami dręcząc piekło, ani myślisz o podróży, ale zemsta choć leniwa nabrała cię w nasze sieci. Ta karczma Rzym się nazywa, kładę areszt na waszeci. Twardowski.